Hejka, tu Alice Art, witam w kolejnym odcinku z rysunkami, już setnym na moim kanale. Dzięki, że dalej oglądacie tą serię i dalej komentujecie. No, więc dziękuję, że jesteście ze mną przez tą wspaniałą przygodę, przez chyba wszystkie moje szkicowniki tak naprawdę. I z tej okazji, że jest to setny odcinek, to niedługo chciałabym zrobić adopcję postaci, ale wszystkie szczegóły, refki, zapisy będą w przyszłym filmiku za 2 tygodnie, będą tam wszystkie informacje, więc polecam zasubskrybować ten kanał, jeśli ktoś jest zainteresowany, żeby być na bieżąco i Was to nie ominęło, bo czas na zapisywanie się będzie też ograniczony i też będą to 2 tygodnie, żeby nie było. A teraz przejdźmy do dzisiejszego filmiku. Także to może być śmieszne, ale te ostatnie chyba z 15 stron zapełniłam w jakieś 3 dni i niby narzekałam na ten szkicownik, ale całkiem go lubię. Tak, ma dużo fajnych szkiców, które wykorzystam pewnie. Więc tu jest dalej Nawar i Miki. To jest ta kartka, bo jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, co się kryje za tamtą stroną. Więc możecie to obejrzeć. A jak nie, to po prostu markery przybiły, ale nie pokażę, co tam jest, żeby nie było. Tu też Miki. Chciałam mu wymyślić inne ubranko trochę, bo ma to niby. Ale coś tak nie... Coś mi nie pasuje. To jest całkiem urocze. Takie czubisie. Lubię rysować czubisie. Zwłaszcza w wersji kucyków i to mi się też podoba. I dajcie mi sekundę, muszę tu wygrzebać kartkę, bo narysowałam ten szkic i strasznie mi się spodobała poza i ogółem pomysł na to. I narysowałam to na takiej luźniejszej kartce troszkę. Wow, skończona rzecz. Całkiem mi się podoba. Tło jest w ogóle markerem zrobione, żeby nie było. I zmieniłam trochę wyraz pyszczka Mikiego. No jest bardzo uroczy i Nawar, wiadomo. Pod koniec szkicownika ich bardzo dużo rysowałam. Chyba dlatego, że nie lubię ich kolorować po prostu. Tu jest komiks taki mały, z tym jak Miki nie może spać. Nawet chciałam pisać one-shota właśnie na podstawie tego, ale w końcu błędy logistyczne trochę mnie przytłoczyły. <laughs> Tak, no dalej Mikuś, wiadomo, moja kochana cynamonowa bułeczka, chociaż śmieję, że ona kolory waty cukrowej, ale dobra. To mi się bardzo podoba. Znaczy, Miki mi się podoba, okej, Miki zawsze wychodzi mega uroczo i to jest jego ubranko. Chciałam właśnie, żeby miał coś takiego krótkiego, ale pod spodem to coś, co mu tu wystaje, to jest taki strój, jak surferzy mają. Wiadomo, Miki tam ciężko jest go, jakby to powiedzieć, ciężko go powstrzymać, żeby nie wskakiwał do wody, więc Ma strój kąpielowy zawsze na sobie. Trochę Nawara, też mu chciałam wymyślić inne ubranko, jakieś luźniejsze, ale ma swoją koszulę cały czas, bo to poważny jegomość. Matt i Verbin, to jest bardzo urocze, bardzo w ich stylu, że Matt coś tam robi, a Verbin po prostu podchodzi, bo jest małym, dobra, nie małym, jest atencjuszem. <laughs> I świnka morska. To są takie bazgroły straszne, <laughs> wiem. Dalej też ta dwójka, bo czemu nie? Niby pod koniec tego szkicownika byłam strasznie wypalona już i chciałam go skończyć, ale tak naprawdę to bardzo mi się <laughs> podobało użytkowanie go. Tu coś też, to jest chyba żelopisem? Albo czymś? Bo to chyba nie jest długopis. Więc w każdym razie tutaj lekcje Poppy, jak się uczyła latać. I tutaj uczył ją wujek Nawar. To wygląda bardzo dziwnie, ale wytłumaczę szybkie połączenia rodzinne. Miki jest... Miki. Katsumi. Katsumi jest wujkiem Poppy i Nawar jest jego przybranym bratem, więc to jest jakby jej przybrany wujek. To brzmi bardzo dziwnie, ale że moje postacie mają takie połączenia biologiczne, ale nie oceniajcie mnie, a nie obracanie szkicownika. Bazgrołki z Poppy. Te strony są takie chaotyczne, ale wyglądają tak całkiem... To jest taki aesthetic vibe trochę, nie? Albo mi się tak wydaje tylko. Tu jest właśnie Poppy, tu jest Nadia. Lubię rysować tak po przeciwnych stronach. Moja stara Ponsonka. Wciąż ją kocham. Niektórzy robią redesigny Ponsony, ja po prostu wymyśliłam nową, <laughs> bo lubię nadal Nadię. To jest Aaron. Tak, ten moment, kiedy masz 20 parę postaci i zapominasz ich imion. Aaron i Jess. I właśnie jakieś szkice z nimi. To mi się podoba właśnie, dlatego jest tak zaznaczone. Tutaj rodzinnie. Jest Aaron, jest Jess, jest Alex. Tak. Nie wiem, co dużo mówić. Widać, że staram się już zapełnić ten szkicownik jak najszybciej, bo nie wiem, coś mi nie pasowało, ale tak naprawdę lubię go właśnie, bo mam tu naprawdę dużo fajnych szkiców, miałam takie zero presji. Aaron z Alexem, jak był jeszcze malutki. Tu jest tak, jest Aaron, jest Nadia, jest Alex, jest Raymond i właśnie tu jest Alex z Raymondem, Raymondem, jakkolwiek. I tu też oni, w ogóle oni są w tym samym wieku, ale są kuzynami, żeby nie było.
Tak. No. Nie wiem, co o nich dużo mówić. A, i też wracaj. Nie rysuję ich aż tak często, bo są to moje najmłodsze postaci, znaczy mają po 13 lat i nie umiem <laughs> po prostu wymyślić jeszcze do nich fajnej jakiejś historii, więc na razie sobie są na boku i czekają na swoją chwilę. Wiadomo, myśleliście, że Leo dzisiaj nie będzie, ha. No i jest Ruda Menda, czyli Tyler. I ostatnia strona. To takie smutne. Akurat jak rysowałam ostatnią stronę, to robiło mi się szkoda, że go już kończę. Jakieś tutaj bazgrołki z Dylanem Jakim, właśnie Dylanek na samym końcu. No i see you soon. Podobne trochę, co było na tej pierwszej stronie. Więc ten szkicownik zajął mi matematyka 3 i trochę miesiąca. Ale myślę, że jak na tyle stron i na to, że wszystkie są zapełnione, to jest to jeden z moich ulubionych szkicowników. Ale to nie koniec, bo jeszcze... Spoiler! Tak, ostatnio wróciłam z... Znaczy wczoraj właściwie, z takiego małego wypadu do Trójmiasta. No i sobie rysowałam, malowałam. To nie, to spokojnie, są stare jakieś bazgroły. Malowałam sobie w hotelu akwarelami. Siostra akurat poszła sobie na koncert i ja siedziałam. Deal życia. Więc tu jest Aki, Dylan i Leoś. Nic specjalnego, ale chciałam coś pomalować wtedy, bo dostawałam szału. Telewizji nic ciekawego nie było, więc jakoś zabijałam czas. Dalej jeszcze jest Mikuś na takim brązowym papierze, bo strasznie mi się podobało, jak pewna youtuberka, nie pamiętam jej nazwy, ale robiła właśnie mermaid na brązowym papierze i wyglądało to super i no, ja mam chyba za ciemne trochę kolory wybrałam do Mikiego, bo podkład był markerami, ale no, nauczka na przyszłość, że trzeba chyba wziąć jaśniejsze kredki jednak. Tu jeszcze trochę fail akwarelami. Nie wiem, czy to dlatego, że dawno ich nie używałam, czy po prostu coś nie był mój dzień, ale tak se to wyszło. I jeszcze przedostatni to jest Nadia z Poppy. Właśnie rysowałam obok siebie, bo mają dość, jakby to powiedzieć, bardzo odmienne, może nie aż bardzo, ale mają różne kolorystyki i charakterki też mają inne, więc no. Nadia ma w ogóle fajną czerwoną grzywę i to fajnie tak kontrastuje z tą niebieską od Poppy. Ale mają, teraz dopiero widzę, że obie mają kolczyki w tym samym uchu.
Kurde. No, w każdym razie rysowałam je, bo dlaczegoż by nie? I tu jest najnowsza praca z wczoraj, to jest Mikuś. Właśnie mix mediowałam sobie, że tak powiem. Tak, zrobiłam podkład z markeru, na to było gwasz i wykończałam jeszcze kredkami i wyszło całkiem spoko. Właśnie chciałam też wymyślić kolory dla tego jego outfitu i chyba jeszcze muszę coś pozmieniać, ale fioletowe spodenki mu zostawię, bo wyglądają bardzo uroczo. Tak, więc to było na dzisiaj tyle. Dzięki za uwagę i przypominam, że przyszły filmik to jest sketchbook tour tego, to prawda jeszcze nie skończony, ale będzie za 2 tygodnie. I będzie tam też adopcja, więc jeśli jesteście ciekawi, zainteresowani, wiadomo, to polecam czekać na ten film, bo adopcja nie będzie, informacje nie będą tam wcale w takim logicznym miejscu. Może w połowie filmiku je gdzieś wrzucę, więc obserwujcie. No i do usłyszenia.